Znów gramy w Rivalsy. Chodź do gry. Siema, siema wszystkim. Na razie jednej osoby, zero osobom. No. Jest live'ik. Zapraszam. Zapraszam na live'a. My będziecie oglądać moją porażkę. O nie, lagi. O, arenę dam. <clears throat> Będziecie mogli oglądać moją porażkę. Więc tak, ja będę miał dwa tryby. Najpierw spokojny gracz, a potem agresywny gracz, jak będę przegrywał. Jak ktoś był na ostatnim live'ie, to wie, jakich ja odklejek dostaję podczas grania. No przecież. Zapraszam wszystkich, zapraszam. O, laczki. Lawa. Run. Zapraszam, bo na razie jest zero osób. What the... Jest zero osób na razie, zapraszam do wchodzenia. Nie ma jakieś lagi duże. 2 minuty i zero osób. Ej no, ale durne. Durne lagi. A ktoś się gdzieś tutaj pojawi. Czemu? Co to za lagi durne? Ej nie, teraz to akurat to nie jest mój brak umiejętności. No, przepraszam bardzo, gdzie mam bronię? Ja rozumiem lagi lagami, ale że aż... Gdzie mam bronię? Co to jest? O, jedna osoba, Wii. Co to jest? Czemu mam takie lagi? No ja pierdzielę. Zachęcam do pisania na czaciku.
Będzie jeszcze więcej. O, osoby, siema, siema, hello. Teraz można, jak ktoś teraz coś napisze, to na pewno to przeczytam, bo teraz jestem w lobby i widzę czat.
5, 4, 3, 2, 1.
Zapraszam do pisania. Zaraz będzie piękne oglądanie. O Jezu. 6 osób. Ui.
Jej, 6 osób.
Zachęcam do pisania całego. O, dziękuję za łapkę w górę. Lagi. Siema, siema, Michasz Punar. No ja. 10 osób, mamy rekord.
Ui.
Ten osóbek. What? Dwie łapki w górę, dzięki. Teraz będziecie mogli oglądać mój piękny, lagujący komputer. 11 osób. Jej. Što? O! Snajpa. Gdzie są ludzie? Okej, widzę, że tutaj mnie gra lubi potrolować. Okej, okej. Piszcie, w co grać. Możecie pisać. O, 6 osóbek. No i tak nagle poszły wszystkie. Ła. W sumie też bym poszedł, jakbym widział coś takiego lagującego. Ej, chcesz zagrać? Mogę, Michał, tylko że no, widzisz. Mogę zagrać, Michał Punar. Z przyjemnością zagram, tylko no. Widzisz, jaka jest sytuacja. Wiesz, no to tak trudno grać. Dobra, zapraszam osóbki z. Okej. Nie mogę się ruszyć, dobrze. Dwie osoby jest. W co gramy? W co gramy? Głosujcie. W co gramy? O. W co gramy? W co gramy? Można pisać, pisać można. Gramy dalej w Rivalsy, czy co?
8 osób, ui.
Rywale, dobra. No to Rivalsy.
<clears throat> Cześć, Alan Jakubowski. Dobra, Michał, jaki masz nick? Ej, mogę z tobą? Możesz, Bartek. To wszystkie, nie patrzcie tutaj, bo to są osoby. Dobra, Bart. Dobra, możecie mi pisać swoje niki na czacie. Który? Kto jest kim, powiedzcie mi. Dobra, Bartek, tylko że najpierw potrzebuję, by Michał powiedział, która kapibara.
5, 4, 3, 2, 1.
No to wybiorę następną osobę. Aha, nie ma mnie tu. Dziwne. Ja mam na imię Gra Grzybka 15 i ty. A, okej. Olgi Oly. L. Co robić, by mieć więcej osób? Które? Które to zgaduję? Albo Marcin 2020. O nie, co to za jakość słaba. O, mogę przybliżać. Wow. Druga, czyli ta. Czekajcie, bo ja tutaj wszystkim B, L, B, X, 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 5. O. Nie, nie, nie. A. Alek Wit 2. Jak ktoś się nie pojawi, to proszę się nie martwić, będzie dużo live'ów. Właśnie teraz bardzo naciskam na te live'y. Więc jeszcze będzie dużo. Okej, okej. No to który? Zaprosiłeś. O właśnie, mam pomysł. To wy mnie zaproście, to wtedy będzie wam łatwiej. Dobra. Proszę. Tak wygląda mój niczek. Można dodawać. To lepiej, o, 10 osób znowu. 11 to nasz rekord. Pobijmy rekord. 4.
Można dodać, bo to wtedy będzie mi lepiej was dodać. No to minutę poczekamy jeszcze na osoby, które chcą dodać. Nie widzisz niku, Marcin? Czy kto nie widzi? O! Witam pani Mati. Proszę, Niczek. <laughs> Nie pytajcie. Dobra, a dodasz do znaj. Dobrze. Ale to wy musicie. No, co? Po prostu wolę, żebyście wy. O, czekaj. Dwie osoby mnie chcą. Dobra. Kto? Kto? Orgiul. Orgiul Laborsa. To ty? Dobra, dodaję. Dobra, zapraszam do Rivalsów. Mój nick. Zapraszam do Rivalsów, już będziemy grać. Tak. Dobrze, dodam wszystkich, tylko że zapraszam już teraz do gierki. A pewnie nie do. Dobra, no może oczywiście. Jeszcze ostatnie prośby akceptuję. Sorry, panie Tesla, chyba wiem, kto to jest. Wszystkich odrzucam. Najwyżej jeszcze Prosek D2. O, już widzę ciebie, no to... Jakby coś, to niestety będę po live usuwał innych. Bo po prostu chodzi o to, że... A już, zaraz wchodzimy. Jest. No to ostatnie osoby mogą... Mogę dać ostatnie osoby, więc zapraszam. Nie wiem, czy jakoś odrzuciłem teraz z czatu, jak tak, to przepraszam bardzo. Dobra, zrobimy jeszcze drugą turę. Dołączam do Rivalsów. To ja... Oj. To jeszcze raz wyślij.
Kto tu, kto to? Na 10 osób, a wiem, na 20 osób coś robimy. Coś, ale nie wiem co. Kto jest kim? Dobra, dodaję ciebie i ciebie. Dobra, no to dołączam do Rivalsów. Dołączamy, dołączamy. Do mnie. Discord XD. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Zaraz będzie ekran. Tylko że muszę coś włączyć. Dobra. Już jest git. 0 osób. XD. Dobra, dołączamy. Dołączamy, jedna osoba XD. Jezus Maria. Zawał. Ja jestem. To fajnie, jakbyście dołączyli do mnie. Jestem na live. O, fajnie. Ja co 5 IV. Zobaczymy, kto najwięcej komentuje. Czy tam jakimś. Michał Szpunar ma pierwsze miejsce. Dobra. Już jestem na serwerze. Zbieramy się tutaj. Piszę na czacie. Wszyscy są? Jo, ale fajnie. Zrobimy sobie zdjęcie na pamiątkę. Dobra. To chodźmy o, 5 na 5. Ile was jest? Obecność. To chodźcie może tu. Samix. No możesz. O Boże. No i super, super. Ojeju. Sorry, kapibara. Będzie druga tura. Przepraszam naprawdę, kapibara. Będzie duża. Będzie druga tura. Muszę jeszcze do widzów napisać. Dobra, snajpera. Lecimy. Jak to pięknie wygląda. Dobra, lecimy, drużyna. Lecimy. 0 osób, jej.
Ojeju, lagi. Lagi. Widzicie, że mam lagi. No, przegraliśmy. Jedna osoba, we. <laughs> Ja. Uciekać. Jestem słaby w Rivalsach. 5 osób się ma. Nie wiem, co się dzieje. Jak będą jakieś brzydkie słowa, to nie moja wina, że ludzie tak piszą. No, wy widzicie, że ja mam lagi. Widzicie? I to, że przegrywamy, to wyjątkowo nie, to nie jest wina mojego skilla, jeśli w ogóle jest. Pisz. Ale co? Nie mogę. Nie mogę pisać. Mam pomysł, by zrobić następnym razem live z Minecrafta. Bo to było bardzo ciekawe. Przez co... No nie, wake up, co? 10 osób, siema. Będzie granko. Jak zostaniecie i dokończymy tą rundę, która jest dla mnie żenująca, bo ciągle przegrywam, to będziecie mogli grać. 8 osób, jej. Nasz rekord 11. Mamy 0 punktów. Okej. Co? Chinese. Chinese.
I spend hours training my aim.
O nie, uciekać. Widzicie, że lagi. Bardzo ekscytująca gra, powiem wam. O Boże, o Boże. Zostawcie Toadzika. Co ja wam takiego zrobiłem, demonie? Lagi, lagi. Dobra. Idziemy jeszcze raz.
Druga runda jest. Teraz może 5 sobie zrobimy, 5 na 5. 5 osób, 5 lajków. Zapraszam, dobra, już możemy wchodzić powoli. Czekajcie, bo to coś takie nierówne to. Bardzo nierówne. O, dobra. Dochodźcie, dochodźcie. Pójdę tutaj. Solidarność. O, no. Dobra, dajmy, że gotowe. Dajmy, o. No i Sigma. Oj. Sorry, robimy screenshot, żeby potem było. Będziemy. Ojeju. Widzę tutaj bardzo ciekawy dasznik. Pamiętasz mnie? Siema. Nie wiem, czy pamiętam. Mam. Dobra, nieważne. Niestety zaraz będzie koniec live'a. Ale będą też inne. Bardzo mi się przyjemnie z wami gra. Choć przegrywam. O, kabum. Kabum. Zapraszam. Free. Form. Nie wiem, czy ten licznik osób ma jakieś załamanie, czy co. Bo to jest tak. 1, 2, 11 spada, 0, 0, 1, 0 i teraz 4, 5, 5. No i tak to jest. No 5. Teraz jest. Ale problem i to. Dobra. Nie. No w następnej rundzie się zmieni na RPG. Cztery osoby teraz.
Piu! Piu! Piu!
Aha. Dobrze. Dobrze. Nie, znaczy. Lecimy z RPG. O nie, snajperowiec. Jezu, snajperowiec. Najgorsze osoby. Nie żebym obrażał, chodzi o najgorsze osoby w grze. Znaczy no, nie ze skillem właśnie, tylko właśnie, że mam za dużo tego skilla. No, trudno. Przegrywa się.
Jezu, snajperowiec! No i świetnie. Nie komentuję. Nie komentuję. Przypominam, podbijamy rekord, bijemy rekordzik. Mój w sumie, też w sumie nasz, nie wiem. Rekord to 11 osób. Zaraz wyrzucę ten komputer przez okno. Obiecuję wam. Zaraz się... Kabum. Świetnie. A wy tam pewnie wy się śmiejecie za tym ekranem, że ja umieram, no. No to siema, Żaneta. Co jest takiego śmiesznego? O! Wygraliśmy! Wii! Dobra, jeszcze gramy kolejną rundę. Dobra, no teraz musimy jeszcze czy wygrać. Nie, snajperowiec. Będę teraz się darł. Jakby to nie był taki kanał, taki bardziej for kid, nie był family friendly, to bym teraz powiedział o wiele inne słowo. Spoiler, byłoby brzydkie. <laughs> Ja jestem taki biedny. Malutki. Siema Henry Lens. Co tu za prefiks? Pierwszy, ostatni raz gram na live'ie. O, to się cieszysz. No to było mi miło. Kończymy live'a. Nara. Co się śmiejesz? Bye bye. Widzimy się na następnym.